Cześć, to Wojtek z polskazwiedza.pl. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o kiełkach, o kiełkownicy, o sposobie hodowania kiełek w domu. Uważam, że to jest dobry pomysł. Warto jeść kiełki <laughs> codziennie. Wystarczy odczekać kilka dni i można się delektować świeżo zebranymi kiełkami brokuła, rzodkiewki, lucerny i tak dalej. Już Wam wszystko opowiadam. Uważam, jak już mówiłem, za doskonały pomysł, żeby codziennie uzupełniać swoją dietę o warzywa w postaci kiełek. Jest to tani, szybki sposób, żeby właśnie takie kiełki mieć. Wystarczy kupić kiełkownicę. Różne są rodzaje kiełkownic. Ja stosuję taką trzypiętrową, jak widzicie. Kosztuje około 29 zł. Wystarczy następnie dokupić kiełki. Można przeróżne znaleźć. Ja jestem fanem lucerny, rzodkiewki, brokuła, fasoli mung i jeszcze kilku innych, zaraz Wam wszystko pokażę. Ceny to jest około za 100 gram, mniej więcej 10 zł, zależy oczywiście, co dokładnie kupujecie. Za 10 zł niektórych rzeczy możecie kupić 100 gramów, ale niektórych już 250. Można też skorzystać z paczek 10-gramowych, które kosztują złoty 50, 2 zł i tak dalej, żeby kupić, zobaczyć, czy akurat ten smak Wam odpowiada, bo niektóre kiełki hoduje się szybciej, niektóre trochę dłużej, niektóre wydzielają taki śluz, gdzie uprawa jest bardziej problematyczna. Ja właśnie z takich zrezygnowałem, wolę <laughs> mieć ułatwione życie, bo takie kiełki wystarczy zalewać raz, maks dwa razy dziennie, czyli rano i wieczorem, i odczekać te parę dni. Tak jak mówię, możecie zacząć od małych saszetek 10-gramowych, potem możecie pójść w 100-gramowe. Jak widzicie, ja mam tutaj brokuł, mieszankę pikantną, kapustę chińską, jarmuż zielony, kapustę czerwoną, soczewicę, ale dzisiaj Wam pokażę lucernę, fasolę mung i rzodkiewkę. Akurat jeśli chodzi o rzodkiewkę, jestem fanem, więc jak widzicie, ja już kupuję worki po pół kilo. I tak, żeby dojść do takich widoku, spójrzcie, i po paru dniach tak wygląda rzodkiewka zrobiona, już jest gotowa do jedzenia. Tu jest naprawdę przepyszna. Tu mamy lucernę i pod koniec fasola mung. Proszę bardzo. Żeby dojść do takich zbiorów. Wystarczy odczekać 5 dni. Ja podlewam raz dziennie z rana. Oczywiście chodzi o to, żeby następnie cały nadmiar wody usunąć. Powinno spływać do końca, ale pomagam sobie i pod koniec już przelewam tą wodę ręcznie. Nie czekam, aż samo spłynie. Od czego zaczynamy? Od namaczania kiełek. Można przeczytać w internecie, jak długo dane kiełki muszą być namaczane. Jak widzicie, mam drugą kiełkownicę, bo jedna to dla mnie za mało, jest przygotowana. Z czego się taka kiełkownica składa? 3 poziomy. To jest kluczowe, żeby ta woda tutaj mogła sobie bez problemu ściekać, bo mówię o tym dlatego, że są i oferty na Allegro bez tych czapeczek, więc tak naprawdę kupujecie taką kiełkownicę i wtedy to nie zadziała za dobrze, dlatego zwracajcie uwagę, żeby te czerwone kapturki też były. I tak, jak mamy to przygotowane, wystarczy rozprowadzić równomiernie kiełki. Robię to jedną ręką, więc tu mi trochę trudno, ale dobrze. Chodzi o to, żeby równomiernie było rozprowadzone. Na początku na razie tak rozprowadzam, jak widzicie, żeby było. O. I to, co teraz trzeba zrobić, po prostu sprawdzam, żeby do tego miejsca nalać wodę. Wtedy się będzie bardzo ładnie ta woda przesączać. Proszę bardzo. I to już wystarczy czekać, żeby ona sobie spłynęła. Spójrzcie, już zaczyna ciec bardzo ładnie. Większość spływa sama, ale jeżeli tam troszeczkę zostaje, to właśnie ja to jeszcze ręcznie przechylam, wykorzystuję do tego pokrywkę, bo tutaj w tym momencie mogę bez problemu sobie przelać jedno w drugie. Zobaczymy, jak to teraz pójdzie. I trzeba naprzemiennie stawiać, czyli jeśli spływa tutaj, to jak widzicie z drugiej strony już będzie spływanie wody, potem znów z powrotem tutaj i odczekujemy. Generalnie tą wodę można też wykorzystywać do podlewania kwiatków, więc nawet to się nie musi zmarnować. Dobra, niech to się tutaj przesącza, a jeszcze Wam powiem o tych kiełkach. Są różne firmy. Moim zdaniem na Allegro wychodzi najtaniej, szczególnie jeżeli idziecie w większe gramatury. Właśnie jak tu mówiłem, pół kilo, pół kilo, 250, 100. Mój osobisty ranking to właśnie rzodkiewka, fasola mung, lucerna, kapusta chińska dopiero zacząłem stosować, więc na razie jestem zadowolony. Brokuł stosuję od dawna, mieszanka pikantna, to czasami jak nie chcę mieć jednorodne, to sobie wrzucam po prostu i mam różne rzeczy.
Te 10-gramowe to jeszcze czekają na otwarcie, bo chcę spróbować jarmużu i kapustę czerwoną. Kiełki robię, słuchajcie, od lat. Zacząłem w pandemii, żeby mieć świeże warzywa w domu za każdym razem. I powiem wam, jak jeszcze potem poczytałem, to kiełki są naprawdę wartościowym źródłem witamin. I w ogóle ta przyjemność, że można sobie hodować kiełki w domu, odczekać parę dni i ma się to, na co ma się ochotę. Świetna sprawa, szczególnie, że w porównaniu z innymi rzeczami do hodowania w domu, kiełki są naprawdę wygodne, łatwe, przyjemne. Wystarczy, przynajmniej w moim przypadku, raz je podlać i wystarczy. Nie stawiajcie ich tylko na nasłonecznionym parapecie, lepiej odsunąć. Dobra, tu się jeszcze przesącza. Ja tu sobie gadam i spójrzcie. Tak jak właśnie mówię, że zostaje trochę wody, to można sobie pomóc, ewentualnie o, tak delikatnie jeszcze przytrzymuję. Chodzi o to, żeby te kiełki nie były w wodzie, tylko były wilgotne, bo może się okazać, że one wam się zepsują i wtedy całą partię trzeba wyrzucić. Mi się to zdarzyło tylko raz, ale w sytuacji, kiedy kiełki wydzielają taki śluz i dlatego wymaga to więcej zachodu, żeby wyhodować. Ale takie kiełki, jeżeli pozbywam się nadmiaru wody, tak jak teraz, to nie ma problemu. Jeżeli się pojawiają w trakcie takie białe włoski, to chodzi o to, że one po prostu biorą więcej z otoczenia wody. Nie wiem, czy tu wam pokażę. Te chyba nie ma. Ale to nie przejmujcie się takimi białymi włoskami. Tu bardziej chodzi o to, że zobaczycie tak naprawdę, że coś się dzieje. Po zapachu też można poznać. Ale tak, to jest banalnie proste. Widzicie, tu jest już woda ściekła. Tu sobie zawsze też poprawiam, jak już woda ścieknie, żeby każde było w tym korytku. Dzięki temu też ma dostęp do wody. Ten nadmiar wody tutaj, akurat, że mam jedną rękę, to tak jak wam mówiłem, ja wykorzystuję do tego pokrywkę, przechylam i nadmiar wody sobie ścieka w dół. Jedną ręką jest troszkę trudniej akurat, ale o. I już tutaj gotowe. I teraz jeszcze poczekamy, aż ścieknie lucerna. I za 5 dni te oto kiełki zmienią się w takie piękne Wyhodowane kiełki. Rewelacyjne, jak mówię, właściwości zdrowotne. Poczytajcie generalnie o kiełkach. I to, co mi się wydaje, to jest też fajna zabawa i też przyjemnie codziennie patrzeć, jak to rośnie w oczach. Koszt, jak mówię, około 30 zł taka jedna kiełkownica. Kiełki około 10-15 zł. Starcza to na długo. Ja dlatego kupiłem dwie, bo coś takiego dość szybko jem, więc wolałem, mam teraz taki system, że w weekend jedna partia się robi, potem w połowie tygodnia zaczynam drugą, tak żeby mieć na zakładkę i dzięki temu zawsze mam w domu świeże warzywa. I to tyle. Zależało mi, żeby promować tą ideę kiełek w domu, żebyście kupili taką kiełkownicę 30 zł, a frajda i wartości też zdrowotne zostaną na długo, oczywiście tylko wtedy, jeżeli będziecie to robić. Niektórzy znajomi po takiej fali entuzjazmu na początku, potem już jakby odstawiali to gdzieś na regale. Ja to stosuję od lat regularnie. Zachęcam Was też do tego, bo po pierwsze, jak już mówiłem, zdrowie, a po drugie oszczędność, bo taki sposób hodowania kiełek jest o wiele tańszy niż kupowanie kiełek w sklepie. I to jest banalnie proste. Podlewacie raz dziennie, odczekacie parę dni, zbieracie, potem przechowujecie to w lodówce, jecie i zaczynacie cykl na nowo. Możecie sobie eksperymentować, zobaczyć, jakie są kiełki i popróbować. Spora jest na przykład ciekawe smakowo kiełki, tylko on akurat nie 5 dni, tylko jakieś 2 tygodnie potrzebuje, żeby urosnąć. Więc też poczytajcie dokładnie, jak dane kiełki należy traktować, żeby wyhodować je prawidłowo. I to tyle. Mam nadzieję, że skusicie się na te kiełki. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się. Wojtek z Polska Zwiedza.pl. Hej!
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.